Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Zostałem żółwiem ninja, więc z tej okazji przygotowałem dość spontaniczny haul. Ja nie bez powodu zostałem żółwiem ninja. Jestem wielkim fanem tej kreskówki od połowy lat dziewięćdziesiątych, kiedy miałem trzy lata mniej więcej, zacząłem oglądać Żółwie Ninja, może cztery lata, jakoś tak. Miałem figurkę Żółwia Ninja w tamtych czasach, zbierałem wszelkiej maści naklejki z żółwiami ninja, no i żółwie ninja są ze mną już na zawsze, bo mam tutaj całą czwórkę na ręce. A dzisiaj mam na sobie strój Michelangelo i kiedy wrzucałem w piątek wieczorem storiesy na Instagram, to dostałem od was chyba z osiemdziesiąt wiadomości, co to, skąd to, za ile. Kupiłem to w Primarku za sto piętnaście złotych i jeśli chcecie zobaczyć brodatego od innej strony niż od klockowej tylko i wyłącznie, to zapraszam na mój Instagram, bo tam jest bardzo prywatnie, osobiście. Tam po prostu nie ma tylko i wyłącznie kontentu klockowego. Ba, kontent klockowy jest raczej sporadyczny. Ja tam po prostu jestem sobą, tak na co dzień. No ale przyjechało do mnie trochę paczek, więc stwierdziłem, że jeśli jest kumulacja, to po prostu nie będę tego chomikował, tylko pokażę wam, żebyście też wiedzieli, czego spodziewać się w najbliższym czasie. Ja wiem, że jest tutaj jeszcze kilka zestawów dookoła mnie, które przyjechały w ostatnim haulu, albo i pomiędzy nim a dzisiejszym, albo pomiędzy tym poprzednim i jeszcze poprzednim, albo w ogóle ich nie pokazałem i gdzieś tutaj czekają na swoją kolej. Między innymi rekinokręt, na który wiem, że czekacie. Będzie, naprawdę niebawem go złożę. Ale co jest istotne, w ogóle w sklepach z Lego pojawiły się takie rzeczy. List do Mikołaja. No i to jest taka broszurka, w której znajdziecie możliwość wypisania listu do Mikołaja i macie tam też naklejki, żeby w sposób obrazkowy, jeśli ktoś na przykład nie umie jeszcze zbyt dobrze pisać, wskazać Mikołajowi, co chce się dostać, czy to na Mikołajki, czy z okazji Gwiazdki. Swoją drogą napiszcie też, czy raczej u Was prezenty daje się na Mikołajki, czy na Gwiazdkę, czy może przychodzi dzieciątko, czy jesteście jeszcze z innego rejonu Polski i e, przychodzi ktoś inny, nie wiem, Gwiazdor, Gwiazdka już mówiłem, aniołek, e, no, to dawajcie znać, Yeti może przychodzi gdzieś na biegunie, no nie wiem, ale takie rzeczy można zgarnąć. Ja w ogóle też coś takiego sobie zgarnąłem z jednego ze stacjonarnych sklepów Lego, ale też mi to przyszło w jednej z paczek i zacznę może, może, może zacznę, może, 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 zacznę od paczek najmniejszych. Mam tutaj pod ręką paczkę z polibagami. Ja zawsze lubię sobie uzupełnić polibagi, jak już zbierze się kilka, których jeszcze nie mam. I pewnie pokażę je w jakimś jednym materiale zbiorczo. Mamy tutaj takiego bałwana z serii Kreator. Szkoda, że to nie jest polibag typu trzy w jednym, bo od razu mielibyście dodatkowe dwa pomysły na przebudowanie tego. No ale pomysły zawsze można Wystrzelić z własnej głowy i zawsze można coś przygotować samemu. Tutaj mamy też polybag z serii LEGO Dreams, no i w nim nie ma minifigurki. Jest Ziploc, jest też króliczek Bunchu, ale nie ma żadnej minifigurki, nawet Mateo, nawet Lizzie, nie ma nikogo. A tutaj mamy takiego hot roda, trochę w stylu retro. I jest jeszcze zestaw, którego jak dobrze pamiętam nie kupowałem i nie pokazywałem. To jest zestaw z LEGO Friends, gdzie mamy po pierwsze wydrę i ona bardzo fajnie wygląda, będzie myślę też pasowała do tych wyderek z LEGO City. No i mamy też mini laleczkę. Są tutaj również cztery nowe liście palmowe, to znaczy no palmowe, no wiecie, te nowe liście, które pojawiły się w Rivendell i ostatnio są ciągle w jakichś kolejnych zestawach i tutaj mamy aż cztery sztuki. No, polibagi będą. E, wpadły też gratisy, bo w sklepach pojawiły się zimowe gratisy i robiłem zakupy w Media Expert i przyszedł do mnie pingwin. Niestety bardzo mocno pokiereszowany i zgnieciony, bo oddzielnie przyszło zamówienie, a oddzielnie przyszedł gratis, spakowany tylko w foliopak i bez żadnego zabezpieczenia. Niestety chyba ktoś na nim usiadł i to się lekko zmasakrowało, więc to jest jeden z gratisów, który może jest jeszcze do zgarnięcia. Musicie sprawdzać, bo ja nie wiem, jak długo te promocje trwają. A w Alto, ale też w kilku innych sklepach, bo na promoklockach możecie sobie sprawdzić wykaz, są takie pierniczki. Pierniczki są trzy, według tego, co jest zapowiedziane na opakowaniu. I jest informacja o kustomizacji, o modyfikacjach, które możecie wprowadzać, naturalnie nie genetycznych, tylko chodzi o to, jak możecie je udekorować na własną modłę, na, według własnego widzimisię. Mamy tutaj elementy, które będą imitowały lukier, które będą również imitowały różnej maści kolorowe, cukierkowe posypki. No i takie pierniczki można było dostać i może nadal można dostać przy okazji zakupów za minimum dwieście czterdzieści dziewięć złotych w Alto. Tylko tam to działało w ten sposób, że musiał wpaść do koszyka zestaw za minimum dwieście czterdzieści dziewięć złotych, bo jak się to kumulowało, nie działało, ja to zgłosiłem, ale nie wiem, czy już zostało naprawione, więc musicie sprawdzać takie pierniczki. Fajna sprawa, no jeśli to jest gratis, bo płacić za to chyba siedemdziesiąt złotych katalogowo raczej nie ma sensu. No dobra, a co tutaj poprzyjeżdżało? Jest yy, zamówienie z Alto i to dość duże, bo jedno było dla pierniczków, a drugie po prostu przyszło według mojego comiesięcznego tematu współpracy z Alto, więc hashtag reklama. I myślę, jak po kolei lecimy. Dobra, może najpierw jeszcze inne zestawy, które pozamawiałem w międzyczasie. Kwiatek Pirania z Mario. Myślę, że bardzo fajna rzecz do uzupełnienia kolekcji do Bowsera, do Nessa albo innych zestawów z Mario, takich właśnie bardziej kolekcjonerskich, na przykład do kostki. Tylko że ja akurat fanem kostki nie jestem, ale jeśli chodzi o Bowsera i Nessa, bardzo mi się te zestawy podobają. No i kwiatek Pirania również mi się podoba. dwadzieścia trzy centymetry wysokości. I to tyle. Na pewno go będę wkrótce mógł poskładać.
I muszę powiedzieć, że mocno wsiąknąłem w Pokemony. Stwierdziłem, że uruchomię sobie pierwszy zestaw, który pozwoli mi złożyć ten taki większy pokemonowy teren. Tutaj mamy właśnie fragment terenu i mamy trzy Pokemony. Jest Pikachu, jest, myślę właśnie, czy P J, czy Pidgeotto, ale chyba Pidgeotto, bo on już jest taki bardziej nastroszony. P J jest raczej takim, wiecie, Pokemonem, któremu zdecydowanie milej patrzy z oczu. I jest jeszcze Ulu. I oprócz tego mamy też koła zębate, więc jest to zapowiedź tego, że coś się będzie ruszać. No, zapewne te płaty w młynie będą się kręcić i będziemy mogli w środku na przykład zemleć ziarna na mąkę. No dobra, to już zobaczyliście mniejsze zestawy, pora na te nieco większe. Hmm, zacznę może od czegoś bardzo niestandardowego, o ile największy zestaw się zaraz nie przewróci. Zestaw z Duplo, który pokazuje nam plac budowy i sprzęt budowlany i wydaje mi się, że warto do Duplo czasem sobie zrobić odskocznie, z tego względu, że w Duplo pojawiają się naprawdę ciekawe zestawy, a ja zdaję sobie sprawę z tego, że jest to temat bardzo niszowy, ale i tak w trakcie różnej maści spotkań, rozmów ja wiem, że też rodzice, którzy mają na przykład najmniejsze dzieciaki, chcą zobaczyć, jak te zestawy wyglądają i też zobaczyć, po co warto dany zestaw kupić. I te najciekawsze staram Wam się raz na jakiś czas pokazać. A że tutaj też można sobie pomrugać, można sobie porobić jakieś wiło wiło, to będziemy też się w ten sposób bawić. Dwa zestawy z Friends. Najpierw pierwszy z nich, który prezentuje się następująco. Tutaj mamy jakiś taki katamaran albo inną jednostkę pływającą. Wygląda to bardzo ciekawie. No i jest tutaj też taka fajna funkcja, że możemy zbierać śmieci, które gdzieś tam się unoszą na wodzie. Nie wiem, czy to jest po prostu jakiś nieduży zbiornik wodny, czy raczej morze, czy aż nawet ocean. Są też delfiny. Mam nadzieję, że tak naturalnie są ciemne, a nie dlatego, że pływają w jakiejś wielkiej kałuży ropy, ale tak to się prezentuje. Tak stwierdziłem, że może warto w te zimne dni troszeczkę takiego wakacyjnego klimatu liznąć. To odkładam na bok. Idziemy dalej z Friendsami. I ten zestaw jest przeobłędny. Mamy tutaj nieduży, bo nieduży, ale stok. Mamy też takie jakby schronisko gdzieś wysoko w górach. Jest dużo sprzętu, jest dużo choinek. I ogólnie rzecz biorąc, ten zestaw jest niesamowicie uroczy. No ja muszę powiedzieć, że jak i w innych zestawach z LEGO Friends, jestem w nim naprawdę mocno zakochany. Idziemy dalej, zostały jeszcze tylko dwa zestawy i zastanawiam się, czy najpierw City, czy najpierw gwiazda odcinka, ale gwiazdę odcinka już mogliście zobaczyć na Instagramie, bo w dość obsceniczny sposób zaprezentowałem ten właśnie zestaw Chewbacca. Miałem okazję zobaczyć go na żywo, kiedy Jojo składał go na Klockonie i nadal nie zmieniam zdania. Od szyi w dół jest dość ciekawie, od szyi w górę jest dość dziwnie. Może ten zestaw w jakiś sposób odczaruje, może kiedy ja go będę składał, to znajdę w nim coś bardziej wartościowego. No ale mimo wszystko, Człowiek, choć nie do końca z brązu, kontra ja. Zobaczymy, kto wyjdzie cało z tej konfrontacji. I na sam koniec duży zestaw z Lego City, o który też czasem pytaliście. No i tutaj mamy tę największą jednostkę pływającą i to pływającą naprawdę. siedemdziesiąt jeden centymetrów długości ma ten kadłub. No i będziemy mogli zobaczyć, jak to wygląda. Nie miałem jeszcze nigdy orki w rękach, takiej z Lego. Raczej orków jedynie mi się zdarzało mieć i muszę przyznać, że zestaw wygląda dość ciekawie, aczkolwiek cena katalogowa w stosunku do liczby elementów nie prezentuje się jakoś specjalnie zadowalająco, no ale z drugiej strony mamy tutaj naprawdę potężne odlewy i one bardzo mocno podbijają tę cenę. No to tak to wszystko wygląda. A ja wracam do codzienności, do bycia żółwiem, więc podnoszę wieko kanału i idę odwiedzić Tadeusza Norka. Pozdrowienia dla fanów serialu Miodowe Lata. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!